Dzień dobry. Puchar Świata Panów tym razem przeniósł się do Sapporo. Pierwszy konkurs pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku wygrał Yukiya Sato, drugi był Stefan Kraft, a trzeci był Dawid Kubacki. Dawid Kubacki i dla Dawida Kubackiego było to już dziesiąte podium pod rząd. W drugim konkursie nie udało się już Dawidowi zająć miejsca na podium. Wygrał Stefan Kraft, drugi był Stephan Leyhe, trzeci był Ryoyu Kobayashi. Dawid Kubacki zajął miejsce szóste. To samo, to samo miejsce, to samo szóste miejsce zajęła w Oberstdorfie Kinga Rajda. Kinga Rajda w pierwszym konkursie w Oberstdorfie była dwudziesta piąta, a w drugim konkursie zajęła szóste miejsce po fenomenalnym, rekordowym skoku, jeśli chodzi o skoki pań, polskie skoki kobiet, sto dwadzieścia osiem metrów. W drugiej serii Kinga Rajda skoczyła tylko metr krócej i te dwa świetne skoki pozwoliły jej na zajęcie wysokiej szóstej pozycji. Wspaniała wiadomość dla rozwoju polskich skoków kobiet i miejmy nadzieję, trzymajmy kciuki, żeby następne zawodniczki także szły ślad-, śladami Kingi Rajdy i oczywiście życzymy zdrowia Kamili Karpiel. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.